Mistrz Rasa, Mroczny Władca i jego potyczki ze smokami źródła. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tych tematach, ponieważ oczywiście Dokłajat dostał kolejne pytania. Łącznie tych pytań jest dosyć sporo, dlatego ja tak jak zwykle skupię się tylko na tych najważniejszych, najbardziej istotnych, moim zdaniem po prostu najciekawszych. Czy Mroczny Władca istniał od samego początku, jeszcze nawet zanim wszystkie królestwa zostały stworzone? Czy Mroczny Władca wie o smokach źródła? Jeśli tak, to dlaczego nigdy nie próbował ich zdominować? Czy mistrz Rasa może być istotą typu Mrocznego Władcy? Kto jest potężniejszy, Mroczny Władca czy mistrz Rasa? I czy te dwie postacie o sobie wiedzą? I jeśli chodzi o odpowiedzi Doka, no to jedynka. Nie, dwójka. Kto mówił, że nie próbował tego zrobić? I oczywiście wie o smokach źródła. Czwórka. To może być ktokolwiek. I piątka zależy od pytania czwartego. Potem, że niezła próba i że Mroczny Władca to w zasadzie wróg wszystkich. Okej, a więc podsumowując sobie odpowiedzi na te pytania, to po pierwsze Mroczny Władca istniał od jakiegoś czasu. Ja obstawiam, że on został stworzony wraz z tym, jak zostało stworzone Ninjago, po prostu dla utrzymania balansu w tej krainie, dla jej istnienia. Tak przynajmniej mi się wydaje, taka jest moja teoria, że właśnie to jest moment, kiedy po prostu Mroczny Władca powstał. Jeśli chodzi o te walki ze smokami źródła, jeśli można to tak nazwać, no to prawdę mówiąc jest to troszkę dziwne, w sensie Mroczny Władca wydaje się być znacznie słabszą postacią i tak też jest, bo Doc potwierdził, że smoki źródła są silniejsze, natomiast w jaki sposób te walki wyglądały, w jaki sposób próbował je zdominować, przecież wątpię, żeby mógł te wszystkie rzeczy zrobić ze świata śmiertelników, do którego te smoki się raczej no nie dostają, w sensie nie dostają, nie udzielają się tam po prostu. No ale kto wie, może jakaś fajna historia z tym jest związana. Mistrz Rasa, no właśnie, to może być rzeczywiście ktokolwiek, poczynając od postaci bardzo potężnych, a kończąc po takich nie do końca potężnych, które po prostu mają jakieś niezwykłe umiejętności. I właśnie od tego, kto to będzie, zależy, kto jest silniejszy, czy Mroczny Władca, czy Mistrz Rasa. Natomiast, skoro Mroczny Władca jest wrogiem wszystkich, to czy Mistrz Rasa rzeczywiście jest aż taki zły? No, to jest ten temat już taki kontrowersyjny, temat, gdzie żadna odpowiedź nie jest tak naprawdę w stu procentach pewna, nie można być pewnym żadnej odpowiedzi, żadnej teorii, ponieważ tak jak mówię, może być tak, że złoczyńcy wcale złoczyńcami nie będą, a może być tak, że złoczyńcy będą złoczyńcami aż do szpiku kości. Tutaj jest to naprawdę wątpliwe i na ten moment do rozstrzygnięcia jeszcze ciężkie, bo obie te opcje są po prostu prawdopodobne, jeśli chodzi o Rasa i jego mistrza. Jak, jak będzie ostatecznie? No, przyszłość powstania smoków wszystko nam to pokaże. Dziękuję pięknie, hej!